Malujemy naszą brykieciarkę, a dlatego, że muszę zrobić próbę. No chciałbym właśnie zrobić tą próbę, więc dobrze byłoby ją jakoś zabezpieczyć, dlatego że jak pójdzie na te suche drewno woda, to potem mi to wszystko poprzebarwia i myślę, że nie będzie to ładnie wyglądało. Poza tym się nie da tego tak oczyścić później dokładnie, żeby dało się pomalować. Więc chyba najpierw pomalujemy, wysuszymy to i myślę, że będziemy pokazywać, jak się tym wyciska. Mam nadzieję, że to zda egzamin. Jeszcze nie robiłem żadnej próby, więc będę tak samo patrzył, jak i wy na to. Maluję śnieżką, to jest farba akrylowa, ale to jest taka emalia. Także ona jest i do drewna, i do metalu. Myślę, że ona się będzie trzymać tego drewna i nie zejdzie nam razem z wodą. Także zobaczymy, jak to będzie potem po całości wyglądać. Myślę, że ta farba zabezpieczy to przed wodą. Ładny połysk się robi. Wygląda praktycznie jak smoła, także mam nadzieję, że nam drewno się nie będzie nam, nie będzie nam namakać, a potem rozsychać i że ta brykieciarka troszeczkę nam posłuży, bo no chciałbym troszkę brykietów na nie wykonać jednak. No już kończymy malowanie. Przewróciliśmy ją na drugą stronę, żeby i od spodu również wymalować. Także zaraz będzie pomalowana, jest słoneczko, także ładnie nam to wszystko wysycha. Mam oczywiście zamiar pomalować ją drugi raz jeszcze, bo to pierwsza warstwa to będzie taka, powiedzmy, że ochronna. Natomiast druga to już da nam troszeczkę połysku i taką warstwę, która nam to również zabezpieczy. Także tutaj mamy już pod spodem również pomalowane. Ja sobie weźmie w całości. Brykieciarka pomalowana. Nikt by nawet nie powiedział, że ona jest z drewna. Dobrze wygląda. Nigdzie nie przebija, nie ma śladów niedomalowania. Podoba mi się.